Cześć, nazywam się Roman Szymczak i na tym kanale dzielę się wiedzą, spostrzeżeniami i obserwacjami z zakresu trade marketingu, merchandisingu czy pricingu. I zapraszam Cię do obejrzenia tego odcinka. Czasami w sklepach stosuje się takie rozwiązania, że niektóre produkty z kategorii dzieli się w różne strefy sklepu. Jest to związane z tym, że są kategorie tematyczne i kategorie specjalne. Dlatego część asortymentu może być w kategorii tematycznej, część w kategorii specjalnej. Natomiast nie zawsze takie rozwiązanie jest prawidłowe, bo jak zobaczycie zaraz w tym punkcie sprzedaży, w tej sieci, budzi to moje duże wątpliwości, czy tak powinno być to zrobione. Zresztą zobaczcie sami. W tym miejscu mamy piwo bezalkoholowe i smakowe. E, tutaj jest reszta piw alkoholowych. A zobaczcie, ile trzeba przejść, żeby zobaczyć, dostać kolejny asortyment. I dopiero tu mamy piwa rzemieślnicze, a tam pozostałe piwa jasne. Pomyślmy teraz o tym, jak się klient zachowuje w takim sklepie. On, mając potrzebę zakupową w postaci chciałby kupić sobie jakieś piwo, szuka piwa tam, gdzie jest cała kategoria. A wszyscy, którzy do tego sklepu chodzą, wie, że ta kategoria jest ustalona w konkretnym miejscu. Czyli tam, gdzie jest piwo jasne, gdzie jest piwo rzemieślnicze, to tam będzie szukał również piw smakowych czy piw bezalkoholowych. Niestety w tym przypadku jest inaczej. Kategoria została rozdzielona. Jedna jest w jednej strefie sklepu, druga część kategorii jest w drugiej części sklepu. Co spowoduje, że tak naprawdę klient będzie mieć zamieszanie. W sytuacji, gdy on nie wie, że znajduje się to piwo dodatkowe w tamtej strefie, to może sobie pomyśleć, że nie ma tego piwa w tym sklepie, co będzie dla niego zastanawiające, dlaczego tak właśnie jest. Stąd też, jeżeli już chcemy w dwóch miejscach ustawić daną kategorię, no to powinniśmy całą jedną kategorię mieć w jednym miejscu z całym asortymentem, a wybrane asortymenty, czy wybrane kategorie, czy wybrane marki piwa umieścić w kategorii specjalnej. Takie rozwiązanie byłoby najlepsze, żeby klient nie miał pewnego zamieszania. Wówczas klient, który zawsze poszukuje piwa w tym jednym miejscu, wie, gdzie to piwo jest. A drugi klient, który nawet nie myślał, żeby kupić takie piwo, zobaczyłby w innym miejscu w sklepie, być może by odkrył potrzebę zakupu tego piwa. Pomyślmy, czy takie rozwiązanie nie byłoby lepsze? Jeśli podobał Ci się ten odcinek, to daj lajka albo wyślij go osobie, która będzie zainteresowana jego treścią.
Jeśli chcesz być na bieżąco z informacjami merchandisingowymi i rozwiązaniami, które mogą być stosowane w sklepie, to zasubskrybuj mój kanał. Będą tam ciekawe informacje. Dzięki, cześć i do zobaczenia w kolejnym filmie.